Zbliża się pora karmienia, także będziemy zaraz podawać jedzonko. No, Sisi jeszcze jest na tyle mała, że się nie upomni. No, dziecko to pewno by darło się w niebogłosy, natomiast ptaszek się w ogóle nie odzywa i my musimy wiedzieć, kiedy dać mu jeść. Także karmimy dwa razy dziennie, powiedzmy tak koło ósmej, dziewiątej rano i tak samo podajemy wieczorem. No dosyć zabawnie to wygląda, te karmienie, zresztą zaraz pokażę, zobaczymy. Podajemy gotową taką mieszankę, to jest, to jest w proszku. Takie pożywienie, rozrabiamy z ciepłą wodą, oczywiście przygotowaną. I podajemy strzykawką. To tak wydaje mi się najbezpieczniejsze, bo są sposoby właśnie w, w, no powiem, wstrzykiwania wręcz na takim wężyku prosto w wolę do, do ptaka, ale no, tego bym się bał po prostu. Nie daj Boże, bym nie w tą dziurkę wsadził tę rurkę i zalał płucka, pewno bym zabił ptaka, także nawet nie próbuję. Można podawać również łyżką, bo widziałem też takie filmy. <clears throat> Tylko że ptak no strasznie się paprze tym, paprze się, to rozwala to jedzonko, bardzo długo je. No tak troszeczkę to inaczej trwa, natomiast takie podawanie strzykawką jest w miarę, w miarę szybko. To się, to się robi, no, szybko się najada. W zasadzie chyba o to tu chodzi. Jak wspomniałem, mamy gotową karmę właśnie dla papug, specjalnie dla takich papug. Także taką konsystencję robimy, taką dosyć gęstawą, taki gęsty, może nie za gęsty, taki kisielek. W zasadzie, aby dało się nabrać to strzykawą i podajemy do dziobka. Kurczaczki nam tam piszczą, bo mamy z inkubatora młode kurczaczki jeszcze pod żarówką. No i tak mi się wydawało przez moment, że się tym interesuje. Na pewno to słychać, te ich piski. Ale myślę, że on tego nie zna, nie wie, co to jest. Jak się próbuje podnieść. No ładnie stoi, no tak powiem, że nie widziałem jeszcze, żeby tak pionowo stał. No będziemy karmić. Już rozrobioną mamy papkę. Nabieramy ją w strzykawkę. Strzykawka jest taka yy, dwadzieścia centymetrów. Chyba tak, dwadzieścia centymetrów, taka większa strzykawa. No będziemy lać w ten dziobek teraz. On tak będzie nam skakać. <laughs> Potrząsa głową, tak jakby właśnie to wygląda, jak się karmią papużki w naturze, że matka właśnie mówi, czy tam, bo tam ojciec karmi, że przysuwa ten dziób do młodego i tak właśnie ona podskakuje, chcąc jak najwięcej tego właśnie pokarmu wytrząsnąć z dziobka ojca. I tak właśnie teraz robi. To już tak już mają chyba to w genach. Musimy poczekać chwilkę, aż się przełknie nam tą porcyjkę. No i się leje znowu. Takich strzykawek powinna zjeść około pięciu, czyli sto mililitrów. Wcześniej ta pani co karmiła, mówi, że już jadła sto dwadzieścia, teraz mówi, że około setki. Także no myślę, że tak z tydzień tego karmienia nam zostało już, bo ona miała papuszkę u siebie o sześć dni starszą i już głowę odwraca, już nie chce brać pokarmu, czyli praktycznie już trzeba będzie go odstawiać i zacząć karmić owocami. Papuszka już najedzona. Wolę, zobaczcie, jakie wielkie. O, chcę, chcę kamerę ugryźć. O. Bawić się pewno chce, już się najadła, już by teraz się bawiła. Ale pełny, pełny brzunio. Także do wieczora starczy. Możemy się teraz bawić.